Teoria względności. Symbol XX wieku. Nazwisko, które znają wszyscy. Albert Einstein, człowiek, który zmienił fizykę. Pokazał, że czas i przestrzeń nie są absolutne. Że wszystko zależy od ruchu, od obserwatora, od układu odniesienia. To było jak trzęsienie ziemi. Klasyczna fizyka runęła. Nowa wizja świata zachwyciła i przeraziła jednocześnie. Czas przestał być linią, a stał się elastyczny. Przestrzeń przestała być tłem, a zaczęła się zakrzywiać. Einstein dał nam mapę, ale nie dał nam fundamentu, bo mapa to jeszcze nie teren. Pierwszy. Zegarek na ścianie. Wyobraź sobie zegarek wiszący na ścianie. Każda wskazówka przesuwa się w rytmie sekund. Patrzysz i myślisz, oto prawda o czasie. Ale czy na pewno? Ten zegarek działa tylko w tym miejscu, w tym ciśnieniu, w tej temperaturze, w tym polu grawitacyjnym. Przenieś go gdzie indziej i już nie pokazuje tego samego.
Bunu ben aldım.
Zegarek na ścianie nie jest absolutem. Jest punktem odniesienia. A każdy punkt odniesienia jest względny. To, co uznasz za czas, to tylko rytm jednego urządzenia w jednym miejscu. Reszta wszechświata wcale nie musi się z nim zgadzać. Einstein to zauważył i powiedział: tak, czas zależy od obserwatora. I miał rację, ale zrobił krok, nie cały marsz, bo zegarek to tylko cień, nie fundament. 2. GPS i poprawki. Weźmy przykład technologii. GPS. Globalny system pozycjonowania. Satelity krążą wokół Ziemi. Na ich pokładach są zegary atomowe. Na powierzchni Ziemi też są zegary. I co się okazuje? Nie chodzą równo. Satelitarny zegar odmierza czas inaczej niż zegar na Ziemi. Bez poprawek GPS by się rozsypał. I tutaj fizyka mówi, czas płynie wolniej w polu grawitacyjnym. Czas zwalnia albo przyspiesza, ale to złudzenie. CSD mówi inaczej. To nie czas się zakrzywia. To zapis jest odczytywany inaczej, bo trajektorie rezonansu są różne. Satelita biegnie inną ścieżką niż powierzchnia Ziemi. Nie mamy więc zakrzywienia czasu. Mamy różne punkty sieci, w których rytm zapisuje się odmiennie. GPS działa, bo synchronizujemy zegary. Ale to nie znaczy, że czas się rozciąga i ściska. To znaczy, że źle ustawiliśmy punkt odniesienia. 3. Ruch obrotowy i obiegowy. Spójrz na Ziemię. Obraca się wokół własnej osi, krąży wokół Słońca. Słońce krąży wokół centrum galaktyki. Galaktyka pędzi przez kosmos. A my robimy stop klatkę i mówimy, oto układ odniesienia. Absurd, bo cykl nigdy się nie zatrzymuje. Ruch jest nieustanny. Każdy punkt odniesienia to tylko chwilowe złudzenie.
To właśnie zrobiła teoria względności. Zatrzymała ruch w stopklatkach i spróbowała na tej podstawie budować fundament. Ale fundament nie powstaje z klatek. Fundament to cała taśma filmu, cały cykl, cała sieć. 4. Siła i słabość Einsteina. Einstein był wizjonerem. Potrafił zobaczyć, że czas i przestrzeń to nie absolutne ramy. Ale był też zakładnikiem swojej epoki. Nie widział całości sieci. Miał tylko matematyczne narzędzia i ograniczone dane. Więc opisał cienie, a nie źródło. Teoria względności jest pięknym szkicem, ale to tylko szkic. Mapa narysowana w półmroku. Przydatna, ale niepełna. Działa lokalnie, ale gubi się w nieskończoności. Knockout przez CSD. Czysta sieć determinacji nie niszczy teorii względności. Ona ją wchłania. Pokazuje, że relatywność to tylko efekt perspektywy. Zegary nie kłamią. One tylko pokazują swój lokalny zapis. Dylatacja czasu? W CSD to różnica trajektorii rezonansu. Zakrzywiona przestrzeń? W CSD to zagęszczenie sieci, nie deformacja płótna. Paradoksy względności, jak paradoks bliźniąt, w CSD nie istnieją, bo każda trajektoria ma własny zapis i nie muszą się wykluczać. Relatywność jest prawdziwa, ale nie jako fundament. Jako lokalny opis, narzędzie, przybliżenie. Wyobraź sobie miasto. Na każdym rogu zegar. Każdy pokazuje trochę inną godzinę. Czy to znaczy, że czas płynie inaczej na każdym rogu? Nie. To znaczy, że zegary nie są absolutne. Że są tylko lokalnymi wskaźnikami. Tak samo teoria względności. To zegar na rogu kosmosu. Pokazuje godzinę, ale nie opisuje całego miasta. CSD pokazuje całość. Nie zegarek na ścianie, nie poprawki GPS, nie stop klatkę ruchu, ale całą sieć trajektorii, w której każdy zapis ma swoje miejsce. Teoria względności była wielkim krokiem, ale to nie fundament, to most, nie kontynent. To szkic, nie obraz. CSD mówi jasno, czas nie płynie, czas jest warstwą. Przestrzeń się nie zakrzywia. Trajektorie zagęszczają się w sieci. Paradoksy nie istnieją. Istnieją tylko nasze błędne punkty odniesienia. Einstein pokazał nam, że absolutny czas Newtona nie istnieje. CSD pokazuje, że nawet względność Einsteina to tylko część większej prawdy. Nie chaos, nie złudzenie, ale sieć, w której wszystko ma swój sens. Relatywność była szkicem. CSD jest fundamentem.